ああやろう<楽し> Aha to odpowiedni, dobra Polskie klasyki, witamy serdecznie. Jak tam panowie wasze sprzęty odpalają mimo braku akumulatoru nie mamy No ale widziałem że tam bez świateł ktoś jechał Ciekawe czemu Na ja, no tak Junak tam były jeszcze jak? Gwiazda, nie? No. Cicho być o. A tu będzie gorzej Nie no, mam nadzieję, że mój serwisant lane Tam the odpali bez akumulatora. Adullahi. Hmm. nawet nie zgaśnie. Jedziemy do Pawła. Pawel odpali? Odwali. Nie ma Nie ma akus. Opsy zakładaj. Poczęczenie latają. I z palbumek, z palbumek. Jak kop. O kurde. Jak A czemu on tak kopci? Tak ma yy. 来卡！哎